Cześć, ja jestem Adi, a dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z Zielonki i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie kopać naszą marchewkę, tak, dzisiaj będziemy kopać naszą marchewkę. Przy Zetorku już jest podpięta nasza oczywiście maszyna do zbioru marchewki, czyli jakaś tam, można tak to powiedzieć, kopaczka, więc no, dzisiaj będziemy ją używać i w dzisiejszym odcinku mam nadzieję, że tą marchew wykopiemy. I oczywiście co, ja zasiadam do Zetorka, odpalamy go. I teraz pytanie, którym klawiszem się kupuje skrzynki. Dobra, kupimy. No i co? No i zapraszam Was do oglądania, bo to jest w sumie mój pierwszy raz, kiedy kopię te warzywa i nie wiem, co mogę się spodziewać. I jak widać, niby jeden rządek, ale bierzemy te dwa rządki. Także no, źle chyba nie będzie. I jak widzę, to nawet to sypie. Tak, nie zwracajcie uwagi na te wapno, które <laughs> jest oczywiście na naszym polu. Za niedługo się tym zajmę. Czyli już w następnym odcinku, bo chyba będziemy tutaj na tym polu siali rzepak, więc no będzie trzeba zrobić jednak te nasze <laughs> ukochane porządki, ale to w późniejszym etapie gry, czyli w następnym odcinku. Także no, zapraszam Was do oglądania. Oczywiście korzystając z tego, że to jest początek odcinka, to zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału i zostawienia łapeczki w górę pod tym filmem. I zapraszam Was do opisu. Tam macie link do Discorda, na którym siedzę w sumie na live'ach, można tak to powiedzieć. I chyba w tym momencie się jakoś tutaj przetnę, bo tutaj wychodzi taki, widzicie, prostokącik. I co? No siedzę na Discordzie, na live'ach, a live'y za niedługo już ruszą. Także no, aha, no fajnie, trzeba skrzynkę zmienić. I będzie akurat fajnie. Dobra, czekajcie, tylko zobaczę. Aha, rozładuj skrzynkę. Do góry, kup skrzynkę, tak. Kupiliśmy skrzynkę. I lecimy dalej. Na czym skończyłem? Że na live'ach będę siedział na Discordzie, to oczywiście każdy wie. I tam w opisie macie linki do kanałów Karolka i Czitosa, gdzie was zapraszam do też zajrzenia do nich na kanał. Także no chyba z ogłoszeń parafialnych to będzie wszystko. Oczywiście co, my w dzisiejszym odcinku, no mówię, będziemy sobie zbierać te nasze warzywa.
A bardziej marchewkę, bo buraki sobie zostawimy na osobny odcinek. Też będziemy się bawić w kopanie, ale to z czasem przyjdzie, samo zobaczycie. I nie wiem, jak tutaj w ogóle to <laughs> rozkopać przy tym drzewie, ale jakoś sobie poradzimy. Dobra, tak mogę powiedzieć, że Zetorka to nam trochę podnosi, ale nie ma dziwoty, to jednak jest lekki traktor. No ale jakoś sobie radzić muszę, dopóki nie kupię większego, a bardziej dopóki nie kupię do niego tuza. No chyba że on nie będzie mógł mieć tuza, no to dupa, ale to tam jakoś się pogodzi. Oczywiście co to jest odcinek, można tak to powiedzieć, drugi <laughs> w tym miesiącu. No niestety przepraszam, że tak mało odcinków wlatuje w tym miesiącu, no ale wiecie, trochę roboty było, ale się skończyło. Dobra, tak mniej więcej bym chciał tym Zetorem sobie objechać. Tylko nie wiem, jak to zrobić, bo coś mi się buguje. No właśnie tak widzę, że coś się buguje. I to jest nieprzyjemne. Do tyłu wszystko idzie, a do przodu jak zawsze <laughs> nie idzie tak jak powinno. Ale to wiecie, to jest pierwsze kopanie, my musimy się jakoś tutaj wyrobić. I jak widzę, że będzie chyba skrzynka przy skrzynce, to też jest w pewnym sensie bardzo dobrze. Dobra, lecimy do przodu. I kupujemy kolejną. Trochę pieniążków w ogóle wydamy sobie na te nasze skrzynki. Czy źle, czy dobrze? No, z jednej strony dobrze, bo będziemy mieć na następny sezon, a z drugiej strony nie wiem. I tak właśnie się zastanawiam, czy czasem przyczyną tego, że Zetor tak sobie źle radzi, to czy czasem nie jest to, że on ma wąskie opony, ale to chyba nie ma aż takiego znaczenia, bo ja przecież mam wyłączone tę glebę taką jakby 3D. Także no nie powinno to mieć jakiegoś bardzo dużego względu, ale wiecie, bo ja już nawet zobaczyłem dlaczego takie coś się stało, ale to jest mniejsza z tym. Dobra, tu sobie jakoś to obkopię. Nie, właśnie nie obkopię, dobra. Tutaj będziemy musieli się po prostu wkopać w dwa rządki dalej. Dobra, zobaczymy. Ogólnie ten odcinek musi mnie dużo nauczyć tego kopania tych warzywek, bo chciałbym tutaj ogólnie iść w produkcję tych dżemów, nie dżemów, bardziej tych puszek, może i chipsów, zobaczymy. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Także no, warto zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęło więcej tego typu odcinków. I jak widać, mamy kolejną skrzyneczkę. I ja jestem zadowolony. Dobra, kupujemy kolejną skrzynkę. Fajnie by było, jakby ktoś w ogóle na odwóz mi tutaj jeździł. No ale niestety samotnym rolnikiem jestem. No i sam muszę sobie poradzić. Ale chyba mi aż tak tragicznie to nie idzie. Dobra, my sobie tutaj fajnie, elegancko tutaj lecimy w rządek. I oczywiście co zabieramy ze sobą? Skrzynkę? Tak jest, zabieramy ze sobą skrzynkę. No niestety tak to bywa, trochę mijaków robimy. To jest jednak, można powiedzieć, że cenny towar. Chyba będę bardziej skrzynki odkładał na bok, bo jak widzę, to te skrzynki moje są bardziej odsunięte, więc nie zwracajcie uwagi, że sobie nie radzę. To jest ogólnie pierwsze takie kopanie dla mnie i muszę się jakoś w to wgryźć. Właśnie, dawno ogólnie nie nagrywałem, też trochę wypadłem z rytmu, ale mam nadzieję, że to się w tym tygodniu, raczej no ogólnie w tym miesiącu jakoś zegra, że będzie jak za starych, dobrych czasów. No wiadomo, odcinki się nie będą pojawiać już codziennie. <laughs> To ze względu takiego, że za niedługo się zacznie robota w polu, w życiu realnym, więc no trochę będzie mniej czasu, ale jak będzie czas na nagrywki, to na pewno odcinek jakiś się pojawi i zaraz zobaczycie, co ja zrobię z tą skrzynką z warzywami, żeby później mi nie kolidowała jak to tutaj obok, bo tak jak zauważyłem, to ja mam dobra. Yep. I na drogę wyrzucimy sobie, dobra, lecimy dalej. Ogólnie samemu <laughs> uprawa tych warzyw jest, można tak to powiedzieć, ciężka. Dobra, żeby nie psuć skrzynki, to weźmy sobie chociaż tego pudziana, włączmy i sobie będziemy je przestawiać, tak żeby lepiej to wyglądało. Dobra, my sobie tutaj lecimy. I nie wiem, to <laughs> dosyć długi odcinek będzie, pewnie tak, bo to jednak jest duże pole.
Wiadomo, samemu to samemu. Nikomu nie oddam mojej roboty, wiecie, nie powierzę tej roboty kopania, więc nikim się nie zamienię, ale jakoś tako, jako tako odcinek na pewno się Wam spodoba. My teraz, jak sami widzicie, mamy dosyć sporo tych skrzynek, bo już mamy, można tak to powiedzieć, 2, 4 i piąta się nam wytwarza. Oczywiście gdzieś jakoś tutaj miniatureczkę bym musiał zrobić i chyba nawet zrobimy sobie ją tutaj. Oczywiście, jak to przystało na mnie, miniaturkę mamy robioną na naszym odcinku i jak sami widzicie, chyba mi się ten WoW spodobał, bo zacząłem na nim grać i miejmy nadzieję, że nam się on nie znudzi tak szybko i miejmy nadzieję, że tutaj jakoś się wbijemy. Oczywiście te nasze brzydkie mijaczki sobie później poprawimy, tylko mamy pełną skrzynkę, a żeby ona nam nie kolidowała, oczywiście trochę na bok pola sobie weźmiemy i zaraz będziemy mieć z nią spokój. Dobra, tutaj cyk, cyk, kupujemy dalej i lecimy dalej. Oczywiście no możecie hejtować <laughs> mnie za te kopanie tej marchwi, bo to mogłem się przygotować bardziej i już wykopać sobie trochę tej marchwi, obkopać sobie, ale to już będę wiedział na następny raz, czyli na tamte buraki to w 100% nam wyjdzie. Trochę faili musi być, a zwłaszcza, że no mówię, <laughs> po tak długiej przerwie od nagrywania, chociaż ostatnio dostaliście odcinek, ale to jest odcinek z, można tak to powiedzieć, <laughs> dawnych tygodni, jak sami możecie po obejrzeniu jego stwierdzić. Także no teraz nagrywam tak jakby na żywca i mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Trochę gadanego, można powiedzieć, zostało we mnie, ale nie gadam bardziej tak na temat farminga, <laughs> tylko tego mojego kanału, ale to się zobaczy. Może w tym tygodniu jeszcze pojawi się jakiś live'ik, albo może pojawi się jakiś jeszcze kolejny odcinek. Nie wiem, zobaczymy, jaki będzie odzew pod tym odcinkiem, chociaż on wychodzi w czwartek. Tak mi się wydaje, że on w czwartek wyjdzie.
No, tak chyba jakoś będzie, że on w czwartek wyjdzie i będziemy mieć po prostu może niedzielny odcinek lub w następnym tygodniu, nie no, w następnym tygodniu daily by się nie odbyło, ale może pod koniec miesiąca by się jakiś daily zrobiło. Takie chociaż tygodniowe, żebyście mieli te oczywiście piękne serie nadgonione, bo wiecie sami, że życie młodego rolnika trzeba skończyć w jakimś, no, w porządniejszy sposób, a nie w taki, że ten sezon się urwie <laughs> w połowie sezonu. Chociaż wiecie sami, że życie młodego rolnika to jest seria główna na moim kanale. Tutaj zielonki seria to jest takie, można powiedzieć, dodatkowe. Tak samo jak amerykańskie gospo, chociaż może kiedyś się tam coś zdarzy. A zwłaszcza, że na razie Czitos, można powiedzieć, że komputera nie ma. <laughs> Czitos aka Edek. I na razie nie ma jak to ponagrywać. Może się uda i będzie jakaś tam, wiecie, jakieś odcinki się pojawią. Może jeszcze w tym miesiącu, a może i nie. Także no zobaczymy. Ale o amerykańskim gospodarstwie, o amerykańskiej gospie w sumie jeszcze nie zapomniałem. Jeszcze tego Alzheimera takiego nie mam. Więc na pewno się pojawi odcinek jeszcze. A zwłaszcza, że u Czitosa na kanale możecie nawet zobaczyć serię ze mną. I mam nadzieję, że wbijecie i nawet, drodzy ludzie, zostawicie coś pod tamtym odcinkiem z serii Biedni i Biedniejsi, bo biedniej jeszcze nie będzie. No chyba że Vistula stanie w połowie sezonu. No ale to sami wiecie, że ta nasza Vistulka to trochę przeszła. <laughs> A zwłaszcza, że ja byłem jej mechanikiem. To już w ogóle. Także no naprawdę zapraszam was na ten odcinek. Wiem, że on wyszedł już jakiś czas temu, ale mimo to możecie zajrzeć i zostawić coś po sobie tam. Oczywiście my się cofniemy tutaj i zrobimy te mijaki, co zrobiliśmy, bo wiecie, to jest cenny towar. Nie wiem, ile pieniędzy na tym wyjdę. Może jakieś naprawdę dobre pieniądze będą. No, oczywiście tutaj będziemy szli w produkcję, ale na razie powstrzymuję się od tych produkcji, no bo wiecie, no trzeba poinwestować w pola.
No właśnie, inwestować w pola i w maszyny. Chociaż tutaj pola kupić, no to jest dla mnie pikuś, ale jeszcze ze dwa pola chciałem tutaj dokupić. Oczywiście te drzewo chyba pójdzie pod kosę i na tartak, ale to <laughs> też nie wiem kiedy, bo marchewka dzięki temu drzewkowi urosła jak największa. Dobra, tutaj zrobiliśmy tego mijaka jednego, no to tam nie dokopaliśmy, no to niestety. Dobra, tu sobie dokopiemy. Wiadomo, pewnie w następnym sezonie jakoś to lepiej będzie wyglądać, bo tutaj przyjdą buraki, ewentualnie może jakaś inna uprawa, a te nasze warzywa pójdą gdzieś indziej na pole, chociaż chciałbym jeszcze, tak można to powiedzieć, wytestować te nasze warzywa i zobaczyć w ogóle, ile jesteśmy w stanie ich zebrać i czy to jest opłacalne, bo jak będzie opłacalne z takiego małego poletka, no to te pole, które mamy uprawione pod rzepak, nie będę się nawet hamował, tylko całe je zrobimy w naszych warzywach. Wiadomo, że na dwa razy, bo pewnie jedna połowa będzie marchwi, a druga buraków, albo pasternaka, no pasternaka. Także no, zobaczymy w ogóle, jak to będzie. Oczywiście sami widzicie, moja dykcja trochę siadła, <laughs> ale na spokojnie jest dobrze. Ogólnie taki mały kawałek, a 20 minut się z nim pier. No nie powiem jeszcze jak. Wiadomo, tutaj sobie zrobiliśmy mijaka, no to sobie go poprawimy. Ale fajnie, no tutaj mamy dosyć ciekawe założenie, bo tutaj nam się właśnie w tym momencie napełniła ta nasza skrzynka. Oczywiście zapisywanie komputera, kurwa, komputera, <laughs> naszego save'a. Także no tak to wygląda. Dobra, miejmy nadzieję, że ten odcinek jakoś wyjdzie. Miejmy nadzieję, że ta miniaturka wyjdzie, że jakoś was wszystkich zachęci i będziecie naprawdę mile zaskoczeni, że ja robię takie rzeczy jak i zbiór marchewek. Oczywiście co, my sobie w ogóle wykopiemy to do końca i wezmę, zbiorę chyba te palety. Ile mamy tych palet? 2, 4, 6, 8.
Dziewiątą robimy, no to tak z 10 palet będzie. To chyba nawet i dobry znak, bo 2000 na palecie mamy, to znaczy, że będziemy mieć coś około 20 tysięcy litrów naszej marchwi. Także no trochę tego będzie. I miejmy nadzieję, że jeszcze więcej nam się uda zebrać buraków, bo buraki są na większym polu. Chociaż tutaj dziewiąta paleta i no tak 9,5 palety może się pojawić, jednak dziesiątej palety nie będzie, bo zapomniałem, że to jest jednak mniejszy kawałek i no jest jak jest. I jak sami widzicie, już tam jako tako mało wiele nam wychodzi te zbieranie tej marchwi. Także no powiem, że zasiewy marchewki są lepsze niż te zbiory. I miejmy nadzieję, że aj się nie uda tego naszego ukochanego ząbka wziąć. Dobra, no to zaraz zobaczymy, jakie naprawdę mamy zbiory. Oczywiście nie wiem w ogóle, czemu na tej mapie tak mi dziwnie bierze te dwa rządki, ale z jednej strony dobrze, bo robimy to może dwa razy krócej, może dwa razy więcej tracimy. Zamiast 20 byśmy mieli 40 tysięcy. Nie jestem w stanie tego odpowiedzieć. Ale na razie miejmy nadzieję, że jako tako to wam się podoba. To moje pierdolenie, za przeproszeniem, bo ogólnie jestem małym Jupiterem, to jeszcze przeklinać mogę, bo hajsu zarabiam grosze. Takie rymy to na poczekaniu mam, mogę tak powiedzieć. Dobra, ogólnie tą skrzynkę, co będziemy mieć teraz tej marchwi, to sobie ją weźmiemy i pierdykniemy na podwórko od razu. A ja jeszcze tutaj przyjadę ten jeden przejazd. Wiadomo, no kurde, myślałem, że ten Zetor sobie lepiej poradzi, a on sobie tutaj tak średnio by powiedział. Ale może jak na następny odcinek z kopania buraków założę sobie szersze opony, to on może będzie lepiej jakoś sobie radził. Dobra, tu w ogóle mamy jakąś fajną miejsce na jakąś wiatkę, bo wiadomo, na razie te nasze marchewki będziemy sobie skupywać. O kurwa, co tu się odwaliło? Te nasze marchewki będziemy sobie skupywać w naszej stodole. Wiadomo, Nie wiem, kiedy się je sprzedaje, ale to przyjdzie z czasem, ta wieść. Miejmy nadzieję, że w zimę, bo nasz sprzęt do uprawy warzyw będzie trochę zastawiony. I nie wiem, czy czasem kombajn do tych naszych warzyw się tam gdzieś schowa. I zapomniałem w ogóle powiedzieć, że trochę przychorowałem i dlatego może mnie tak dziwnie słychać, ale to wiecie, każdy może. Jeden trochę lepiej, drugi trochę gorzej. I miejmy nadzieję, że nam się uda pozbierać te palety. Dobra. Cyk, cyk. Łap. Rąb. A jestem ciekawy, czy bym mógł jedną paletę na drugą sobie założyć. Byśmy tak piętrowo jakoś to zwieźli na naszą farmę. Tylko pytanie, czy Fendt podniesie się. Bo wiem, że nasz Zetor nawet nie drgnął. Łop. A i ogólnie są strajki rolników. Wiadomo, u nas na Zielonce jest jeszcze w miarę dobrze. Ja nie mam po co ten, jak to się nazywa, po co tutaj strajkować. Jak sami widzicie, Zetora prosto z fabryki mogłem sobie kupić. Dobra. Lecimy. I jestem ciekawy, czy to nasz fędzior podniesie. Miejmy nadzieję, że tak. Miejmy nadzieję, że on tutaj sobie dobrze sprawę robi, chociaż zaczęło go bujać. A jak nie będzie go podnosić, to jesteśmy w domu, bo będziemy mogli sobie tak tutaj zwozić, bo mamy 9 palet. O! I miejmy nadzieję, że te palety jakoś się nam uda tutaj załadować. Wiadomo, trzeba będzie kupić chyba jakąś, można powiedzieć, tak zwaną hop, hop.
Nie, do dupy nie podniesiemy tego. Nie, nie podniesiemy. Trochę do dupy, ale tym się nie przejmujemy, to sobie weźmiemy dwie palety na raz. I powiem wam, że jest 25 minuta odcinka, więc sobie tak... Dobra. Aha. Dobra, mniejsza o to. Ja sobie ładnie je poukładałem, a tu jednak trzeba pojedynczo zwieść. No do dupy, do dupy trochę. Ale to mniejsza z tym. Może odcinek z zwożenia tych palek zrobimy w następnym odcinku. Sobie pozwozimy te palety i poukładamy, albo już w następnym odcinku będą już ułożone. Oczywiście nie chciałbym was zanudzać tym moim pierdzieleniem. Widzieliście, jak wykopałem tę marchew. Także no musicie trochę poczekać, żeby zobaczyć, jak ją zwożę. No ewentualnie jeszcze tą jedną paletę zwieziemy sobie, żeby do tych 30, można powiedzieć, minut odcinka dopaść. Chciałem trochę przychachmęcić i dupa się nic nie udało. Wyszło jak zawsze przez te wścibskie dzieciaki. No nic. Nic, no nic nie można, dobra. Więc sobie bierzemy, jedziemy znowu do stodółki. Miejmy nadzieję, że jako tako ułożymy te nasze palety z tą marchwią. Chociaż pewnie jak marchew będziemy sprzedawać, to przy okazji buraki. Ale no trochę fendem szarpie. I dobra, cyk. Myk. Dobra. Wam teraz pokazałem, jak się palet nie układa, ale tutaj z Strange Farmerem sobie trochę pomogę. Mam nadzieję, że mogę. I jak ja już zaczynam się denerwować, to oznacza tylko jedno. Kończymy ten odcinek. W następnym odcinku już zobaczycie ułożony stos tych naszych, jak to się nazywa, palet z marchwią. Oczywiście, jak sami widzicie, fendzik z naszym zetorkiem sobie stoją. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć.